Witam serdecznie, z tej strony Daniel Stafa. Jestem konsultantem NAV i Business Central w firmie Intersys. W dzisiejszym wpisie z serii Out of the Box chciałbym zaprezentować jedną z nowych funkcjonalności, jaką jest wykorzystywanie programu Excel do projektowania układów raportów w Business Central w wersji 20. Zanim przejdziemy do tworzenia nowego typu układu raportu, musimy pobrać interesujący nas raport w celu edycji. Udamy się do listy układów raportów, gdzie będziemy mogli zauważyć nowy typ raportów Excel. W celach demonstracyjnych wybiorę prosty raport, jakim jest nabywcy top 10. Raport taki zapisuję do pliku Excel, wybierając funkcję tylko dane. Otwieramy pobrany plik. W pobranym pliku otrzymujemy dwa arkusze. Pierwszy o nazwie data, zawiera rekordy z zestawu danych, natomiast drugi, metadata, zawiera filtry i ustawienia raportu. My natomiast tworzymy sobie trzeci arkusz, na którym będziemy tworzyć swoje własne funkcje odniesienia, bazując na informacjach z arkusza pierwszego. Przykładowo możemy sobie stworzyć sumowanie bądź wypisać nabywców i stworzyć prosty wykres. W tym celu musimy się odwołać do tabeli z daty. W tym przypadku będą nam potrzebne kolumny I i J.
Tak prosto pobranymi danymi z pierwszego arkusza możemy tak naprawdę robić dowolnie, co nam się podoba, na co nam pozwala Excel, a jest tego naprawdę dużo. Ja w celach demonstracyjnych pewnie szaleć nie będę, żeby ten filmik nie trwał zbyt długo. Może po prostu stworzę na przykład krótki wykres. Co dalej? <clears throat> Teraz musimy przejść do kolejnego etapu. Jak widzimy, w Excel możemy już wykorzystać pełną funkcjonalność Excela do obróbki naszych danych. Dla lepszego zobrazowania wykorzystałem tutaj proste odniesienie, prosty wykres, ale myślę, że większość z Państwa doskonale zna Excela i jego możliwości. Kiedy już wprowadzimy interesujące nas dane w naszym nowym arkuszu, wystarczy zapisać ten plik i przejść do etapu utworzenia układu Excel. Robimy to poprzez nowy, dajmy nazwę i wybieramy plik, jaki nas interesuje. Jak widzimy, stworzył nam się nowy raport. Ja w celach demonstracyjnych wykorzystam wcześniej przygotowany raport, również Customer Top 10. Stawiamy taki raport jako domyślny, abyśmy mogli go wykorzystać i zobaczyć rezultat naszej pracy. Następnie otwieramy nasz nowy raport, tak jakbyśmy zwyczajnie otwierali. Tutaj pierwsze, co nam się powinno rzucić w oczy, zmieniło nam się okno żądania. Brakuje nam opcji druku i podgląd, za to dostaliśmy opcję pobierz, którą wykorzystamy. A jeszcze istotne jest to, że wyślij do również mamy ograniczone możliwości.
Taki raport możemy sobie tworzyć, rozszerzać, zależnie od własnych potrzeb. Mam nadzieję, że już w Państwa głowach powstały jakieś wstępne pomysły, jak takie raporty mogą się Państwu w przyszłości przydać. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i zachęcam do śledzenia naszego bloga.